Nie zniknie w awarii, nie spadnie w sekundę. Z gotówką w portfelu to ty zaczynasz rundę.
Wyobraź sobie nagłe zaciemnienie. Dałbyś sobie radę? Warszawa pogrąża się w ciemności. Telefony padają, terminale nie działają, a wokół panuje chaos. Ale nie dla wszystkich. Nasz bohater zachowuje spokój, wyciąga gotówkę i płaci za zakupy, kawę i inne niezbędne rzeczy. Bez przeciągania karty, bez zbędnych ceregieli, po prostu prosta, niezawodna transakcja. W nagłych wypadkach gotówka to nie tylko papier, to spokój ducha. Podczas gdy inni panikują, ty jesteś przygotowany niczym harcerz na obozie. Gotówka daje ci kontrolę, jesteś gotowy na wszystko, nawet gdy zgasną światła, jak na koncercie Lao Che. Więc następnym razem, gdy wychodzisz z domu, pamiętaj, posiadanie gotówki to nie przeżytek, to mądrość. Bądź gotów, zachowaj spokój i zawsze miej trochę gotówki na te nieoczekiwane chwile, jak niespodziewana wizyta cioci z Radomia. Gotówka, twoja tarcza w czasie awarii. Zachowaj kontrolę, bez względu na wszystko.
Ten film jest do Twojej dyspozycji. Możesz go swobodnie kopiować, pobierać i udostępniać we wszystkich Twoich mediach społecznościowych, aby szerzyć wiedzę na temat wartości gotówki. Edukacja w tym zakresie jest niezwykle ważna, a Ty możesz pomóc innym zrozumieć, jak ważne jest używanie gotówki i uniezależnienie się od technologii. Podziel się teraz tym przesłaniem z innymi. Razem możemy budować bardziej świadome społeczeństwo gotowe stawić czoła wszelkim globalnym wyzwaniom.